Mój tata zawsze mówił mi, że mogę być kim chcę, że powinienem robić to, co lubię, ale sam męczy się w tej swojej pracy.
Chyba nie jestem dla niego najlepszym przykładem. Sam kiedyś wierzyłem, że cały świat jest mój, a ograniczają nas tylko marzenia. Ale w końcu zrozumiałem, że nie nakarmię nimi rodziny.
Fajnie widzieć tatę, jak wstaje od komputera. Fajnie widzieć, jak się śmieje. Chciałbym, żeby taki był zawsze. Jak on to robi? Ja bym tak nie umiał. Uwielbiam te jego omlety.
Młody jest dla mnie wszystkim. Długo myślałem o tym, żeby się ruszyć, coś zmienić. Któregoś dnia spotkałem się z doradcą zawodowym, który pomógł mi uwierzyć w siebie i odkryć nowe możliwości. Teraz gotuję w fajnej knajpie i znów wierzę, że cały świat należy do mnie.
Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej. Bezpłatne poradnictwo zawodowe.